Cieszę się najbardziej z tego, że aż tylu mieszkańców miasta Skierniewice dzisiaj, mimo tego, że na minus poniżej zera na dworze zechciało iść do wyborów, czy chciało wrzucić tą kartę do urny, ten głos oddać, oddać ogólnie głos w wyborach, a szczególnie dziękuję tym, którzy zagłosowali na mnie. Mieszkańcy miasta Skierniewice chcą zmian. Dzisiaj w pierwszej turze to już pokazali, dzisiaj również jakby to przypieczętowali. Za to serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Jak będą wyglądały Skierniewice przez następne cztery lata?
O, dużo pracy, na pewno wyzwanie dla mnie bardzo wielkie, ale mam nadzieję, że podołam. Przede wszystkim będę człowiekiem otwartym dla naszych mieszkańców, bo uważam, że tego brakowało przez ostatnie nie cztery, a nawet osiem lat i tego mieszkańcy oczekują. Słuchać ich i starać się dla nich służyć.